Czopek.
Čípek.
Śpioszki.
Dupačky.
Pracownik policji kryminalnej.
Kriminalista.
Pomidor.
Rajské jablko.
Dziewczyna.
Dívka.
Awaria.
Porucha.
Świeży.
Čerstvý.
Truskawka.
Jahoda.
Samolot.
Letadlo.
Mama.
Maminka.
Toast.
Přípitek.
Pług.
Ruchadlo.
Pomysł.
Nápad.
Maj.
Květen.
Obecny.
Přítomný.
Mądry.
Chytrý.
Willa.
Barák.
Modliszka.
Kudlanka nábožná.
Miłość.
Láska.
Dziobak.
Ptakopisk.
Gaz rozweselający.
Rajský plyn.
Dżdżownica.
Žížala.
Stonka ziemniaczana.
Mandelinka bramborová.